Kochani, chciałem wam zadać pytanie. Która z Bożych cech jest tą cechą, która najbardziej pociąga was do Boga? Który z Bożych atrybutów jest tym atrybutem, który jest najbardziej, wybaczcie to wyrażenie, najatrakcyjniejszy dla was, kiedy patrzycie na Boga? Która z cech jest tą cechą, która powoduje, że czy jest dobry czas, czy jest zły czas, zawsze chcecie być z Nim? Jaka jest ta cecha? Pewien król potężnego, wielkiego królestwa miał wiele dzieci. Miał też jednego syna, albo jednego z synów, ten syn miał na imię Krystian. Krystian dorósł i przyszedł czas na to, żeby Krystian wyjechał za granicę, studiować, uczyć się, kształcić się, po to, żeby później za kilka lat mógł wrócić do tego królestwa i sprawować rządy w imieniu swojego ojca w jednej z części królestwa, którą ojciec mu da do tego, żeby on tam rządził, sprawował rządy, występował w imieniu swojego ojca. Krystian był podekscytowany tym wyjazdem. Wielu już jego braci i sióstr dostąpiło takiego zaszczytu nauki za granicą, wielu jeszcze nie, ale teraz przyszła kolej na Krystiana. Oczywiście Krystian miał także obawy, jak to będzie, z dala od domu. Mniej więcej słyszał, wiedział, jak to jest, ale teraz miał czegoś sam takiego doświadczyć. Gdy przyszedł już czas odlotu samolotem, bo Krystian musiał przelecieć kilka tysięcy kilometrów do innego państwa, do wspaniałego uniwersytetu, bracia i siostry na płycie lotniska machali mu, uśmiechali się do niego, gestami pokazywali mu, że są z nim. Krystian miał już wejść do samolotu, dobry król, jego kochany ojciec, tatuś, podszedł do niego i powiedział mu: synku, pamiętaj, jestem zawsze przy tobie, zawsze możesz się ze mną skontaktować, chociażby telefonicznie, porozmawiaj ze mną, gdy będziesz tam tysiące kilometrów ode mnie. Służę tobie zawsze dobrą radą, wiesz o tym, jestem zawsze do twojej dyspozycji. Jeżeli czegokolwiek będziesz potrzebował, dzwoń do mnie, pisz do mnie, jestem dla ciebie. Krystian się patrzył na swojego tatę, wtulił się w niego. Tato, będę z tobą w kontakcie cały czas. Minął rok od wyjazdu Krystiana i rozmowy z tatą, które na początku były bardzo częste, zaczęły powoli tracić na intensywności. Były coraz krótsze. Krystian coraz rzadziej dzwonił do taty, w ogóle przestał pisać maile do niego, nie wysyłał żadnego listu, nie wysyłał żadnego zdjęcia, które na początku robił sobie w tym miejscu, w którym był. Przestał dzwonić do taty i opisywać mu to wszystko, co się dzieje w jego życiu.
Rozmowy telefoniczne, które raczej inicjował jego tata, były coraz rzadsze i Krystian mówił: tato, nie mam teraz czasu. Tato, przepraszam ciebie, ale jestem zajęty, muszę się uczyć. Tato, to nie ten moment. W pewnym momencie te rozmowy w ogóle się urwały. Krystian przestał odbierać telefon, przestał pisać. Doszła informacja do króla, że Krystian wpadł w złe towarzystwo. Porzucił studia i nagle zniknął. Nikt nie wiedział, gdzie się znajduje. Serce króla pękało z żalu i bólu. Pan Jezus był niezwykłym nauczycielem. Tak naprawdę był nieprawdopodobnym, nieprawdopodobnym nauczycielem. W momencie, kiedy chodził po ziemi Palestyny, nie było takiego rabina jak on. Pan Jezus w dziwny sposób dobierał sobie, albo według dziwnych kategorii, nie do końca pojętych przez ówczesnych rabinów, dobierał sobie swoich uczniów. Inni rabini starali się starannie wybierać tylko i wyłącznie najlepszych z najlepszych. Do Pana Jezusa garnęli się wręcz, można powiedzieć, najgorsi z najgorszych. Grzesznicy. Celnicy w ówczesnym czasie postrzegani jako jedna z niższych warstw społecznych. Prostytutki. Okazało się, że nawet w jego oczach znalazł uznanie łotr, gdy Pan Jezus oddawał swoje życie na krzyżu. Pogardzani, pospólstwo, ci, którzy byli skończeni, rabini dziwili się, jak to jest możliwe. Jak tacy ludzie w ogóle mogą uczyć się o Bogu. W tego typu sytuacji, gdy Pan Jezus otaczał się takimi ludźmi, ówcześni faryzeusze i uczeni słowa zaczęli szemrać. Dlaczego on jada z grzesznikami, pije z nimi? Dlaczego on z nimi przebywa? To jest nie w porządku. Jeżeli jest nauczycielem, nie może tak się zachowywać. I w takiej scenerii, w takiej sytuacji Pan Jezus zaczyna opowiadać przypowieści. Najpierw zaczął opowiadać o zaginionej owcy, później o zaginionym groszu. A później powiedział jeszcze jedną bardzo znaną przypowieść. I otwórzcie teraz proszę Biblię, jeżeli macie. Ewangelia Łukasza, rozdział 15, wersety od 11 do 32. Łukasz 15, 11, 32. Postarajcie się skoncentrować, wsłuchać się, mimo tego, że znacie tą przypowieść i nieraz ją czytaliście, słyszeliście i prawdopodobnie na zawołanie możecie opowiedzieć, o czym jest.
Potem rzekł, pewien człowiek miał dwóch synów. I rzekł młodszy z nich ojcu: ojcze, daj mi część majętności, która na mnie przypada. Wtedy ten rozdzielił im majętność. A po niewielu dniach młodszy syn zabrał wszystko i odjechał do dalekiego kraju i tam roztrwonił swój majątek, prowadząc rozwiązłe życie. A gdy wydał wszystko, nastał wielki głód w owym kraju i on zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł więc i przystał do jednego z obywateli owego kraju, a ten wysłał go do swej posiadłości wiejskiej, aby pasł świnie. I pragnął napełnić brzuch swój omłotem, którym karmiły się świnie, lecz nikt mu nie dawał. A wyjrzawszy w siebie, rzekł: iluż to najemników ojca mojego ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Wstanę i pójdę do ojca mego i powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie. Już nie jestem godzien nazywać się synem twoim, uczyń ze mnie jednego z najemników swoich. Wstał i poszedł do ojca swego, a gdy jeszcze był daleko, ujrzał go jego ojciec, użalił się i pobiegłszy, rzucił mu się na szyję i pocałował go. Syn zaś rzekł do niego: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie. Już nie jestem godzien nazywać się synem twoim. Ojciec zaś rzekł do sług swoich: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie też pierścień na jego rękę i sandały na nogi. I przyprowadźcie tuczne cielę, zabijcie je, a jedzmy i weselmy się, dlatego że ten syn mój był umarły, a ożył. Zaginął, odnalazł się i zaczęli się weselić. Starszy zaś syn jego był w polu. A gdy wracając zbliżył się do domu, usłyszał muzykę i tańce. I przywoławszy jednego ze sług, pytał, co to jest? Ten zaś rzekł do niego: brat twój przyszedł i ojciec twój kazał zabić tuczne cielę, że go zdrowym odzyskał. Rozgniewał się więc i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i prosił go. Ten zaś odrzekł ojcu: oto tyle lat służę ci i nigdy nie przestąpiłem rozkazu twego, a mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia, abym się mógł zabawić z przyjaciółmi mymi. Gdy zaś ten syn twój, który roztrwonił majętność twoją z nierządnicami, przyszedł, kazałeś dla niego zabić tuczne cielę. Wtedy on rzekł do niego: synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko moje jest twoim. Należało zaś weselić się i radować, że ten brat twój był umarły, a ożył, zaginął, a odnalazł się. Przypowieść o synu marnotrawnym była celną ripostą Pana Jezusa do tego, o co oskarżali go uczeni w piśmie faryzeusze, czyli religijni ludzie ówczesnych czasów. Pan Jezus wybitnie opowiadając, przekazując przypowieści o zagubionej owcy, o zagubionej monecie, o synu marnotrawnym, odpowiadał na zarzuty Żydów, którzy oskarżali Pana Jezusa o to, że ma relacje z grzesznikami. Nie mieściło się to ówczesnemu środowiskowi religijnemu w głowie. Jak tak można? Pan Jezus postępuje krok dalej w swojej opowieści o synu marnotrawnym.
Ponieważ opisując upadek tego człowieka, młodszego syna, opisuje go jako upadek do pasania świń i chęci nakarmienia się nawet tym, co jadły te świnie. O tyle jest to obraźliwe nie do końca do pomieszczenia się w głowach uczonych, że według prawa mojżeszowego świnie były zwierzętami nieczystymi. Nie tylko nie można było ich spożywać. Patrząc na przypowieść o synu marnotrawnym, widzimy młodszego syna, starszego syna i ojca. Młodszy syn. Ciekawa postać. <clears throat> Młodszy syn w pewnym momencie dorasta i dochodzi do wniosku: okej, widzę swojego tatę, widzę swojego brata, ale coś mi tu nie pasuje, nie chcę tak żyć, nie podoba mi się to, nie chcę służyć swojemu ojcu. Wpadł na genialny pomysł. Pójdzie do ojca i poprosi go o swoją część majątku, która tak naprawdę przypada jemu w momencie, kiedy ojciec umrze. Nieprawdopodobna rzecz. Poprosił ojca o pieniądze, które powinien dostać po jego śmierci. Tym samym pokazuje, że w żaden sposób nie zależy mu ani na swoim ojcu, ani na rodzinie. Ojciec był mądrym ojcem. Wiedział, że nie zatrzyma syna. Nie chciał nawet za bardzo go przekonywać i dał mu te pieniądze, które prawnie będą się należały po jego śmierci. Syn, młodszy, z radością zapakował to, co miał, wyjechał. Prawdopodobnie nawet się nie obejrzał. Kłopot polega na tym, że w tym miejscu serce ojca musiało pękać z żalu, z bólu. Młodszy syn świetnie się bawił, będąc dziesiątki, może setki kilometrów od swojego domu. Nie wiemy dokładnie, jaka była kwota pieniędzy, którą dostał. Jego ojciec prowadził jakiś majątek, miał pieniądze, miał sługi, czyli być może to nie była mała kwota pieniędzy, ale synowi w jakimś czasie udało się przepuścić wszystko. To nie była dobra inwestycja. Ten syn przepuścił wszystko na zabawę. Na zabawę w domach publicznych, być może na alkohol, być może na inne uciechy. Doszło do tego, że przepuszczając wszystkie pieniądze do kraju, w którym żył, przyszedł trudny czas, głód. I nie wiedząc, co może z sobą zrobić, nie wiedząc, jak zadbać o swoją przyszłość, przystąpił do jednego z ludzi, z obywateli tego kraju, żeby móc u niego pracować i by móc w ten sposób, w jakikolwiek sposób zarobić na życie. Ale to było dno, które osiągnął. Zaczął paść świnie i nie mógł nawet zjeść tego, czym one się karmiły. Był gorszy i gorzej traktowany od tych zwierząt. Zleciał na samo dno, mimo tego, że dostał ogromny majątek, ogromną część pieniędzy, swoje szafarstwo.
Ojciec miał jeszcze drugiego syna. Drugi syn pojawia się pod koniec przypowieści Pana Jezusa, pod koniec historii, którą Pan Jezus opowiada. Syn, który jest wierny. Syn, który trwa przy ojcu. Syn, który jest cały czas w jego domu. Syn, który dba o dobro, o majątek ojca. Pracuje dla niego cały czas. Wnosi wielki wysiłek w to, żeby dom dobrze funkcjonował. Być może jako najstarszy syn miał wysoką albo najwyższą rangę w domu po swoim ojcu. Cały czas pracuje. Jest przeciwieństwem młodszego syna. Kiedy młodszy syn wraca i doznaje łaski ojca, łaski wybaczenia, starszy syn ma pretensje do swojego ojca o to, co ojciec wykonał. Jak tak mogłeś? Służę tobie wiele lat. Jestem przy tobie cały czas. Wraca ten młodszy syn, który wszystko roztrwonił, wszystko zmarnował, jest skończonym grzesznikiem. Gdzie on w ogóle był? Jak się zachowywał? Pasał świnie? Ojcze, ty go przyjąłeś? My? Co Mojżesz pisze? Wybaczyłeś mu? A ja pracuję cały czas i wiesz co, tak naprawdę mogłeś go przyjąć, ale mnie nawet nie dałeś koźlęcia, żebym się mógł zabawić. W ogóle nigdy mnie tak nie potraktowałeś jak jego. Jak tak można? Młodszy i starszy syn. Pan Jezus z premedytacją opowiada faryzeuszom i uczonym w piśmie tą przypowieść. Młodszy syn, grzesznicy, z którymi porusza się Pan Jezus, wśród których żyje, którzy do Niego garną się, którzy widząc nauczyciela z Nazaretu, widzą w nim człowieka, który może pierwszy raz ich wysłuchać, do którego mogą przyjść i powiedzieć mu: Panie, zobacz moje życie, nie ma nadziei żadnej dla mnie. Nie mogę nawet wejść do świątyni, bo jestem trędowaty, nikt nie chce mnie. Jestem prostytutką, Panie, zmiłuj się nade mną. Oni nawet nie spojrzą na mnie. Chrystus mówi ludziom, którzy są odsunięci, którzy są na marginesie społeczeństwa, którzy są na dnie, mówi im o Bogu, gdzie o Bogu powinni mówić im uczeni w piśmie i faryzeusze, gdzie tych najniższych powinni tego nauczać, gdzie do nich powinni wyciągać rękę, gdzie im powinni okazywać miłosierdzie. Pan Jezus to dla nich czyni, bo dla nich przyszedł. Młodszy syn, który nagle reflektuje się, że coś jest nie tak z jego życiem. I starszy syn, uczeni w piśmie, faryzeusze, którzy z racji rangi, roli, którą spełniają, są blisko Boga, przynajmniej teoretycznie. Izrael, który wybitnie jest narodem wybranym, którego losy wybitnie są nakierowane na Boga, gdzie wybitnie wszystko w Izraelu kręci się dookoła Boga. Uczeni w piśmie i faryzeusze, będący na szczycie hierarchii społecznej, ci, którzy są blisko Boga, nie patrzą w dół na tych, którzy potrzebują Boga. Mają pretensje o to, że ci, którzy są pomiatani i są niczym, zwracają się do Boga, a Bóg ich przyjmuje. Mają o to pretensje. Starszy syn.
Ojciec. Najbardziej nieprawdopodobna postać tej przypowieści. Postać, dookoła której wszystko się kręci w tej przypowieści. Postać, która wybacza, przyjmuje, tłumaczy, dba o dom. Postać, która okazuje miłość i miłosierdzie młodszemu synowi i starszemu synowi. Kim dzisiaj jestem? Czy jestem młodszym synem, czy jestem starszym synem? Nie ma to żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, że Bóg przyjmuje ciebie takim, jakim jesteś. Że Bóg kocha ciebie takim, jakim jesteś, ale nie chce, żebyś był takim, jakim jesteś, jeżeli nie jest to dobre w Jego oczach i nie jest to zgodne z Jego słowem. Dobry ojciec, jeżeli jesteś na dnie, jeżeli upadłeś, przyjmie ciebie jak młodszego marnotrawnego syna. Pokaże tobie, jak powinieneś żyć, wybaczy tobie. Mało tego, zwróćcie uwagę na pewną rzecz. Kiedy młodszy syn wraca do ojca, nie pada ani jedno, najmniejsze słowo wymówki ze strony ojca. Gdzie byłeś? Co robiłeś? Co z pieniędzmi? Oddaj mi chociaż połowę pieniędzy. Pracuj u mnie przez 10 lat i spłacaj mi w ratach to, co tam przetrwoniłeś. Obraz pięknej, idealnej miłości Bożej. Gdy syn był jeszcze daleko, gdy syn był jeszcze daleko, Pan Jezus mówi, ojciec zobaczył go, użalił się i pobiegł do niego. Gdy syn był jeszcze daleko. Czy wyobrażacie to sobie? Idziesz do Boga, jesteś złamany, jesteś grzeszny. Co mam zrobić, żeby Bóg mnie przyjął? Jak to odpokutuję? Może pójdę do spowiedzi, może będę robił wiele dobrych uczynków. Tylko niech mi wybaczy, tylko niech mi wybaczy. Zastanawiasz się. Bóg już cię widzi. Bóg już cię widzi, że idziesz i wybiega do ciebie. Wybiega do ciebie i biegnie do ciebie. W postaci swojego Syna Jezusa Chrystusa, który oddał za ciebie swoje życie na krzyżu. I biegnie do ciebie. Zastanawia się, jak ja spłacę ten dług. Jak ja spłacę ten dług. Ten dług został spłacony na krzyżu. Krew Chrystusa obmyła nas z naszych win i grzechów. On żyje, wybacza tobie i nie chce najmniejszej rzeczy, z rzeczy, które możesz mu dać, żebyś mu zapłacił za swój grzech. Jesteś zbawiony, jeżeli do Niego przychodzisz, wierzysz, amen i kropka, i nie ma nic więcej. Jezus Chrystus, miłosierny Ojciec. Ojciec wybiega do Syna. Pierwsze, co robi, wpada tam i go całuje w policzek. I go całuje, przyjmuje go. Później mówi, zobaczcie, to mój syn, dawajcie szatę, dawajcie pierścień, do godności, jest moim synem. Ani jednej wymówki. Jeżeli zbłądzisz, jeżeli jesteś daleko od Boga, jeżeli upadniesz, a może się to zdarzyć, Jeżeli spojrzysz w siebie i powiesz, to gdzie żyję tutaj, to jak żyję, to jest tragedia, Bóg mnie powoła do czegoś innego. Zmarnowałem to, ale lecę do mojego Ojca, lecę do mojego Pana. Nie chcę tak żyć, jak żyję tutaj. Chcę być z moim Bogiem. Chcę być z moim Bogiem. Biegnij do Niego, bo On cię przyjmie. On cię przytuli, pocałuje, da tobie pierścień, odzieje ciebie, przywróci ciebie do swojej godności. Ale zaufaj Mu, uwierz i bądź z Nim. Młodszy syn i ojciec. Miłość i miłosierdzie, łaska. Niewyobrażalna miłość. Niewyobrażalna, bo w świecie tego się nie spotyka albo rzadko się spotyka. Zazwyczaj są wymówki, zazwyczaj są pytania, zazwyczaj jest dociekanie. No co tam robiłeś, no powiedz mi. Albo w pierwszym momencie, okej, fajnie, że przyszedłeś, a po tygodniu pytamy się, no i co, jak tam było? Co znowu zrobiłeś? Miłość Boga jest idealna. Miłość Boga jest doskonała. Być może jako starszy syn zastanawiasz się, dlaczego, Panie, dlaczego on? Jak mogłeś go przyjąć do siebie? Jak on może być moim bratem? Ten człowiek? Panie, ty widziałeś, co on robił? Widziałeś, kim był? A Bóg prawdopodobnie w tym momencie patrzy się na ciebie i mówi, a ty widziałeś, mój synu, kim ty byłeś? Z czego ja ciebie wyciągnąłem? Z czego ja ciebie wyciągam? Cieszę się bardzo, że jesteś wierny, jesteś obok mnie, ale tylko dzięki mojej łasce możesz być wierny, możesz być ze mną. A jeżeli kogoś przyjmuję do tej rodziny, do której ty jesteś przyjęty, przyjmij go także, bo kocham ciebie, kocham jego, jestem waszym ojcem. Miłosierny Ojciec. Kochani, miłość Boga do zgubionego człowieka. A nawet jeżeli wydaje nam się, że trwamy w tym momencie, może się okazać, że jutro nie będziemy już tak trwali jak dzisiaj. Miłość Boga jest dla nas gwarancją tego, że możemy do Niego wrócić. Jest dla nas motywacją tego, że możemy przy Nim trwać. Jest zachętą dla nas do tego, żeby żyć czystym, świętym życiem i być po prostu w Nim. I żyć na Jego chwałę. Miłość Ojca, miłosierny Ojciec. Przypowieść o dwóch synach i Ojcu mówi o tym, jak dobry jest Ojciec. A jak my jesteśmy niejednokrotnie biedni, zbłąkani, zagubieni. Czy jesteśmy w roli młodszego syna, czy jesteśmy w roli starszego syna. Nie zmienia to jednak faktu, że Pan mocno zachęca nas do tego, byśmy byli tacy jak On.
Ciekawe doświadczenie miałem, chodząc po ulicach. Zobaczyłem dosyć wysokiego, młodego chłopaczka w wieku kilkunastu lat, w okularach. Był lekko wypłoszony, gdzieś szybkim krokiem szedł. Przemknął mi, nie wiem nawet dlaczego zwróciłem na niego uwagę. Dwa razy chyba go gdzieś spotkałem, a później zobaczyłem tego samego chłopaka i zobaczyłem, jak szedł ze swoim tatą. Jego tata zmęczony życiem, lekko wypłoszony, lecący gdzieś szybkim krokiem, zdezorientowany tak jak jego syn. Bóg mówi, żebyśmy byli do Niego podobni, dlatego że jeżeli będziemy zbliżali się do Niego, do naszego Ojca, będziemy podobni do Niego na ziemi, także ludzie będą w nas widzieli Jego. Podobieństwa dzieci do rodziców, dzieci syna do ojca. Bądź podobny do swojego Ojca, tak żeby inni w Tobie widzieli Jego. Bóg nie oczekuje od nas doskonałego religijnego życia. Bóg nie oczekuje od nas idealnego życia. Bóg oczekuje od nas relacji z Nim. Tego, byśmy byli w Niego wpatrzeni. Byśmy od czasu do czasu, albo nawet częściej niż od czasu do czasu, zadzwonili do Niego. Byśmy z Nim rozmawiali. Byśmy mieli z Nim relację. Telefon komórkowy do naszego Ojca. Wiem, że go macie. Z którego numeru dziś będziesz dzwonił dzisiaj do Niego? Dzisiaj dzwonimy 15 11 32. Dzisiaj wieczorem z którego numeru zadzwonisz do Ojca? Albo z którego numeru On do ciebie zadzwoni. Bądź czujny. On ciebie kocha. Pewnej długiej nocy, 2 lata po tym, jak król ostatni raz rozmawiał z Krystianem, kiedy cały pałac królewski już spał, a król jeszcze pracował długo w nocy przy swoim biurku, zadzwonił telefon. Król spojrzał się i nagle gwałtownie odebrał. Słucham. Na wyświetlaczu telefonu wyświetliło się imię Krystian. Przez chwilę panowała cisza po drugiej stronie słuchawki. Król zaczął coraz szybciej oddychać, nie wiedział, co ma powiedzieć. I usłyszał cichy szept. Tatusiu, czy wybaczysz mi, chcę wrócić. Król tylko wyszeptał, synku, czekam na ciebie cały czas, wracaj. Gdziekolwiek się obecnie znajdujemy, Bóg nas kocha. Cokolwiek robimy, nawet jeżeli nam się wydaje, że jesteśmy daleko, Bóg nas kocha. Jeżeli jesteśmy dobrzy, Bóg nas kocha. Jeżeli gdzieś zbłądziliśmy, Bóg nas kocha. Jest cały czas stałym, niezmiennym Bogiem i Ojcem. W swoim Synu Jezusie Chrystusie okazuje nam i pokazuje miłosierdzie. Jego ramiona są dla nas szeroko otwarte.
Boża miłość okazana w Jego Synu Jezusie Chrystusie powinna nas motywować, angażować coraz bardziej w relacje z Nim i w święte życie z Nim, tak, żebyśmy coraz bardziej byli obrazem Ojca tutaj, obrazem Jego Syna tutaj. A jeżeli zdarzy nam się upaść, a co gorsza odejść, u Boga jest możliwość powrotu. Przyjmujmy tylko wtedy postawę młodszego syna, który przychodzi z pokorą, chce spotkać się ze swoim ojcem. A całe niebo, całe niebo będzie się z tego powodu radowało. Bóg nas zachęca do tego, byśmy byli przy Nim. Nieraz żyjemy po swojemu. Nieraz wpadamy na fantastyczne pomysły, na takie, na jakie wpadł młodszy syn. I chcemy żyć po swojemu. Ale prognoza w takiej sytuacji jest taka. Skończysz na dnie. A jeżeli nawet już skończysz na dnie, wracaj. A jeżeli posłuchasz Ojca, bądź w domu i bądź Mu wierny. I bądź światłem Jego dla domowników wiary. Bóg cały czas kocha, czeka i ma otwarte ramiona. A czas łaski jeszcze trwa. Amen.